Ogródka. Co dzisiaj? Na szybko. Odcinek taki na szybko, patrzcie na to. Dobra, ten jest ładnie rozwinięty. Brugmansja o podwójnych kwiaciorach, ale patrzcie jakie. Wielkość, znaczy się długość 30 cm. Kwiat 16 cm. Powiedzcie, że to nie jest cudak. Jeden silunia. Tu jest gdzieś drugi. O, nie wiem, czy widać. Widać. I tu mamy trzeci, jak kwitnie. Jeszcze się nie rozwinął do końca. Powiem Wam, kurde, te hobby się pogłębia, że tak powiem. Pogoda dzisiaj do dupy, bo sobie deszcz pada. Wysokość tej brugmansji. Może będzie widać. Patrzcie, stoję na ziemi. Oczywiście kwiatów jest tyle. Nawóz. Jaki nawóz? To jest bardzo ważne, jaki nawóz. Oczywiście mocznik, łyżeczka raz na tydzień. Plus co? Kristolan czerwony albo pomarańczowy. Teraz zacznę dawkować, któryś mi się skończył, ale tak praktycznie skład NPK jest podobny, także śmiało można dawać obydwa. Już troszkę jest lepiej, jeszcze widać takie trochę niedobory, ale znowu dostaną dzisiaj koksioru. Takie kwiaty to ciągną. O, tak najpierw się zaczyna kwiatek. Jak odmiana? Nie wiem, zapewne ktoś się znajdzie i powie. Napisze mi w komentarzu, także dzięki z góry. I mam dwie sadzonki tej otóż odmiany. Zobaczcie, jakie ładne. I już przekorzenione. Także jak ktoś chętny, niech pisze na maila, mail pod filmem i jeszcze z tych dwóch tu zrobię sadzoneczki. Także dzisiaj film, tak porobię trochę filmów o pojedynczych gatunkach, co jak, bo lecieć tylko wszystko na raz, to tak wiecie. Lepiej powiedzieć o czymś jednym, wtedy ktoś znajdzie ten film, ktoś, kto się lubuje w takich dziwolągach. No piękne są. Zapach? Nie czuję, bo mnie gil zdech, <laughs> że tak powiem. Tutaj następna kwitnie, trochę ją obżarło okrutnie. To jest variegata, czy jak to się mówi. Też ma dużo pąków. Zobaczymy z czasem, co z tego wyniknie. Na razie.
Ktoś!
Ja!
Ktokolwiek!
Wybierz mnie!